Słuchajcie, bracia, odkryłem kilka rzeczy na temat tego filmu, który właśnie wszedł do kin. Będziecie pod wrażeniem, gdy zobaczycie, co dzieje się za kulisami. Bo czasami się zastanawiam, prawda? Czy to cała rozrywka, którą mamy dzisiaj, tak naprawdę nie jest tylko przykrywką dla rytuałów, które są wykonywane podczas występów? Ile jest takich występów, prawda? Sławni piosenkarze, którzy przechodzą na stronę okultyzmu, a my tego nie zauważamy, a także poprzez filmy i książki. Mówię to, bo osoby, które wcześniej zajmowały się okultyzmem, a dziś żyją z Bogiem, wiedzą o wielu sprawach, których większość ludzi nie dostrzega. Potrafimy patrzeć na życie w sposób duchowy i rozumiemy, że nic nie dzieje się przez przypadek. Wszystko, co oni robią, jest celowe, ma swój cel i wiemy, że ten cel nie jest najlepszy, prawda? Niestety oprócz chciwości i skąpstwa. Wiemy, że wielu chce sprawić, by ludzie wierzyli w to, co oni uważają za słuszne. I z tego powodu ujawnię tutaj kilka rzeczy dotyczących tego filmu, ale oglądałem tutaj jednego z tych ludzi z The Chosen, tego filmu o Jezusie, który dzięki Bogu stał się wiralem na całym świecie i oni go promowali. Tam, na Times Square, która jest jednym z najbardziej ruchliwych miejsc na świecie, to jedno z tych miejsc, gdzie każdy chce być, każdy chce tam pojechać i je poznać. Właśnie, prawda? I pokazują tam dwa ogromne billboardy, prawda? Po jednym z każdej strony. I ciekawe jest to, że z jednej strony był film o czarownictwie, a z drugiej strony był The Chosen, czyli film o Jezusie. Więc to tamto nie była tylko reklama, wiem, że celem było promowanie, ale tam wyraźnie widać walkę, która toczy się o umysły dzieci, nastolatków, a także dorosłych, bo istnieje walka o nasz umysł i o naszą duszę przede wszystkim. Biblia dziś przyniesie nam, bracia, tak mocne wyjaśnienie, że możesz tego nie zauważyć, będąc w kościele, bo jest to bardzo subtelne. Wróg jest subtelny. Apostoł Paweł mówi nawet, że szatan przebiera się za anioła światłości. Więc co dzisiaj oklaskujemy? Wiele z tych rzeczy w ogóle nie podoba się Bogu. Chcę dziś tutaj mówić bez fanatyzmu, bez przesady,
Falar.
w sposób spójny, w sposób... Chcę, żebyś wiedział, że nie demonizuję wszystkiego, ale chcę przynieść ci światło, rozeznanie, duchowe rozeznanie, ponieważ świat jest zalewany przez to zjawisko. I nie jestem tutaj, żeby mówić o kinie. Moim zadaniem jako pastor Antoni Junior jest pomóc ci zrozumieć, co kryje się za kulisami. Żebyś miał pojęcie. Pierwszy film zarobił ponad cztery miliardy reali na całym świecie. To pieniądze, które się nie kończą, więc powstaje coraz więcej filmów na ten temat, a z premierą drugiej części sytuacja jeszcze się pogorszyła. Żebyś miał pojęcie, w pierwszy weekend po premierze kina były pełne i już zarobili ponad miliard reali na całym świecie.
Wielu twierdzi, że ten sukces nie jest naturalny, być może wynika z duchowych paktów lub tajnych rytuałów. Wszystko, by film trafił do większej liczby osób, szczególnie w
O foco é nas crianças, isso que é o mais preocupante, né? Eu sei que muitos cristãos assistiram
Teste Scutico Mundo z pokazów C O S trochę
falando que tinha é, elementos, né, que eram assim de fantasia, era de ocultismo, uma coisa mais leve.
nie jest negatywna. Dzisiaj są pakty, dzisiaj są rytuały. Dają gotowy przepis, wiesz? A my, rodzice, musimy być czujni, bo jeśli nie będziemy patrzeć na nasze dzieci, bracia, na to, na czym się skupiają w telefonie, w co grają, bracia, możemy stracić nasze dzieci. Nie myśl w domu. Mój syn prawie nie wychodzi, tylko siedzi w pokoju. Musimy tam pójść i zobaczyć, co robią, dobrze? Nie mówiąc o pornografii i innych złych rzeczach, które niesie internet. Są tu też dobre rzeczy, nawet na moim kanale. Modlimy się rano i wieczorem, możesz być spokojny. To treści dla całej rodziny, ale niestety duża część treści w internecie. Oni przynoszą te szaty rozrywki, podczas gdy tak naprawdę kryje się za tym coś więcej. Więc porozmawiajmy teraz o postaciach, prawda? Jedną z postaci jest piosenkarka Ariana Grande, która świetnie śpiewa i ma niesamowity talent. I ona zagrała rolę Glindy, czyli tej, która jest dobrą czarownicą, prawda? I tutaj zaczyna się problem, bracia, ponieważ sama Ariana już w wywiadach powiedziała, że jest najbardziej czarowną ze wszystkich czarownic. I ona wcale nie mówiła tego żartem. To dlatego, że ma już pewną historię związaną z kabałą. Wiem, że wiele osób uważa, że kabała to coś mistycznego, ale niewinnego. To coś bardziej lekkiego. W praktyce oznacza to rytuały i ezoterykę, które są dalekie od tego, co aprobuje Bóg. Więc to powiedziała? Jestem najbardziej czarownicą ze wszystkich. Ale to, co mnie naprawdę przestraszyło, to jej dawna opowieść, w której mówi, że w dwa tysiące trzynastym roku odwiedziła cmentarz w Kansas. I to miejsce, dla tych, którzy niewiele wiedzą o duchowej historii Stanów Zjednoczonych, jest on przez wielu uważany za jeden z portali do piekła. Bracie, wiesz czemu? Powiedziała, że gdy tam dotarła, poczuła silny zapach siarki, a po poczuciu tego bardzo silnego zapachu poczuła też bardzo ciężką presję. Potem zobaczyła dużą muchę w swoim samochodzie. I wiemy, że w symbolice biblijnej te muchy reprezentują Belzebuba, który jest demonem znanym również jako Pan Much. Nawet religijni zarzucali Jezusowi wypędzanie demonów mocą Belzebuba, co było wielkim bluźnierstwem. Tego dnia opowiada, że będąc na cmentarzu zrobiła zdjęcie tego miejsca, a potem, kiedy zobaczyła to zdjęcie, zauważyła na nim trzy demoniczne twarze. A kiedy próbowała wysłać to zdjęcie do swojego menedżera, jej telefon wyświetlił błąd. Pokazał, że sześćset sześćdziesiąt sześć megabajtów Jeśli nie wiesz, to tak jakby rozmiar pliku zdjęcia, które zrobiła, wynosił sześćset sześćdziesiąt sześć megabajtów. To naprawdę nieprawdopodobne i niemożliwe, żeby stało się tak precyzyjnie. Powiedzcie mi, bracia, ta dziewczyna miała nadprzyrodzone doświadczenia na cmentarzu. Ona skontaktowała się ze swoim e, menedżerem. I od tego momentu zaczęły się dziać różne rzeczy, włącznie z tym, że zaczęła coraz bardziej wchodzić w okultyzm. A teraz kręci film, który dotyczy ciemności, który dotyczy czarów. I teraz cię pytam, czy to wszystko to tylko zwykły przypadek? Słyszałem już świadectwa braci, którzy zaczynali w muzyce. I wszystko zaczęło się, gdy pewien menedżer złożył propozycję i nagle ta osoba zaczyna się na to godzić. Zaczyna wchodzić w rozwiązłość, staje się bardziej zmysłowa, zaczyna zwracać na to uwagę, a potem kończy, używając ukrytych symboli. Kto jej to polecił? Skąd taki pomysł? Dlaczego oni tak postępują? Czy chodzi tylko o zwrócenie uwagi? A może istnieje już jakiś plan ludzi, którzy działają za kulisami? Nikt się o tym nie dowiaduje, ale one wpływają na te osoby. Więc oprócz Ariany jest jeszcze inna postać, którą gra Cynthia Erivo i ona wciela się w rolę czarownicy Elphaby. Wszyscy wiedzą, że ta kobieta ma wielki talent, ale to, co opowiedziała o swoim przygotowaniu do tej roli, powinno sprawić, że każdy chrześcijanin będzie bardzo czujny. Bardzo czujny. Powiedziała w wywiadzie, że ciało nie wie, co jest prawdziwe. Przychodzi moment, w którym ciało nie potrafi rozpoznać, czy ona gra w filmie, czy to dzieje się naprawdę. I wtedy ciało myśli, że wszystko, co się tam dzieje, jest prawdą.
Irmãos,
Jej wypowiedź pokazuje coś bardzo niebezpiecznego, ponieważ tak bardzo oddała się tej roli. I ci aktorzy, te aktorki oddają się temu w taki sposób, że to staje się szczeliną, duchowymi drzwiami. To właśnie tam wróg wchodzi, ponieważ ta osoba nie robi po prostu tego, co jej kazano zrobić. Oni wcielają się w postać, pamiętasz tę, którą grał Joker? Później odebrał sobie życie, już nie wrócił do normalności i to się stało oraz dzieje się z wieloma osobami. Dlaczego? Oni wcielają się w postać, więc oddają się temu całym ciałem, duszą i duchem, rozumiesz? I nie wiem, czy zauważyłeś, ale to jest oczywiste, prawda? Każdy to zauważył. To jest wyraz twarzy tych dziewczyn, który jest bardzo chudy, bardzo ciężki, przygnębiony. Oglądamy zdjęcia Ariany Grande przed i po i jesteśmy w szoku. Dlaczego? Dzisiaj jest bardzo chuda i wygląda, jakby nie mogła z tego wyjść. Ale wiemy, że kiedy ktoś wchodzi w ciężkie środowiska, to wszystko na niego wpływa. Jest taka teoria, prawda? Podchodzę do tego ostrożnie, ale to ma sens. To jest tak zwany wampiryzm duchowy.
To się dzieje, gdy ktoś traci energię, angażując się w coś niepochodzącego od Boga. Rozumiesz? Więc taka osoba jest wysysana rok po roku, a ludzie z zewnątrz tego nie zauważają. Bezbożny, czyli ktoś nieznający Boga, jest duchowo ślepy. Więc my to widzimy, to jest oczywiste, prawda? Że dzieje się coś bardzo poważnego i wiemy, że to nie jest żadna nowość. Dlaczego ten film? Powstał na podstawie starej historii o czarnoksiężniku z krainy Oz. Pamiętasz film z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, który wciąż jest w telewizji? A kulisy jego powstania to bardziej przypominało film grozy. Bracia, bo tam działo się tyle dziwnych rzeczy i to nie jest żadna nowość dla nikogo. Jeśli poszukasz, dowiesz się, że ten film był dziwny. Pierwszy aktor, który miał zagrać blaszanego człowieka, on prawie umarł, bo jego charakteryzacja zawierała proszek aluminiowy i ten proszek dostał mu się do płuc. Ten człowiek trafił do szpitala, walczył o życie i potrzebował żelaznego płuca do oddychania. Aktorka grająca czarownicę także doznała poważnych oparzeń ciała w wyniku wypadku z fajerwerkami podczas nagrań. A główna dziewczynka i jej bracia, oni wyrządzili jej tyle krzywd, wykorzystywali ją na wszystkie możliwe sposoby, nawet nie mogę tu o tym opowiadać, ale stosowali też przemoc psychiczną. On cały czas mówił, że jest bardzo chuda. Mówili, że jest brzydka, że powinna mieć więcej energii. Ta dziewczynka brała tyle leków, że potem wpadła w depresję, sięgnęła po narkotyki, ostatecznie zmarła przedwcześnie, więc to było coś bardzo smutnego. I wszystko wydarzyło się podczas tego filmu, nawet niektórzy mówili, że widzieli cienie za kulisami podczas kręcenia, więc to było naprawdę dziwne. Wiesz? Opowiadam wam to, byście wiedzieli, że nic nie dzieje się przypadkowo. Biblia często o tym wspomina, o świecie duchowym i o tym, jak Bóg mówi nam, żebyśmy nie zajmowali się tą ukrytą stroną. Bracia, tam jest terytorium wroga, bo wróg działa w ciemności, a Duch Święty działa w świetle, wszystko jest jasne i nie pozwala ci stracić kontroli nad sobą. Alkohol na przykład sprawia, że człowiek traci nad sobą kontrolę. Biblia mówi, nie upijajcie się winem, lecz napełniajcie się Duchem Świętym, który daje trzeźwość. Będziesz w stanie widzieć rzeczy bardzo wyraźnie, rzeczy, których wielu ludzi nie będzie potrafiło rozpoznać. Więc tylko po to, żebyś miał świadomość, jak niebezpieczny jest okultyzm. Biblia mówi, że gdy Izrael wchodził do ziemi obiecanej, największym zagrożeniem nie byli wrogowie. To byli obcy bogowie, których czcili, ale w rzeczywistości były to demony. Niestety wiemy o tym, prawda? Że lud Izraela angażował się w czary, cały czas czcił innych bogów. Więc to dzieje się także w naszych czasach. Mówiąc o tym filmie, nie wiem czy wiecie, ale znaczy buntownik. Od tego się zaczyna, prawda, bracia? A my sądzimy, że to nie jest powiązane. Niestety mówimy to nawet do chrześcijan i wielu z nas się wyśmiewa. Uważają, że jesteśmy ograniczeni i zbyt wierzący, ale chwała Bogu, prawda? Często dostajemy taką etykietę, bo i tak tacy będziemy dalej. Ludzie, którzy traktują Boga poważnie, a nie żartobliwie.
Więc my, którzy jesteśmy chrześcijanami, musimy, prawda? Musimy też zwracać uwagę na przesłanie, które wiele filmów przekazuje od lat, a mianowicie biorą złą czarownicę i zamieniają ją w dobrą czarownicę, próbują pokazać, że ta zła czarownica tak naprawdę jest biedaczką. Ona jest źle rozumiana. Takie przesłanie niesie Wicked dwa, więc chcę ci tutaj powiedzieć, że nie istnieje dobra czarownica i zła czarownica. To jest coś, co oni wymyślają. Wszystko jest takie samo. W tym samym pakiecie, rozumiesz? Problem w tym, że ten film nie straszy, tylko oczarowuje dzieci, rozumiesz? Mówię właśnie o tym filmie, ale wiele, wiele innych.
Filmes.
Bajki i seriale na Netflixie robią to bardzo przyjaźnie. Wtedy dziecko zaczyna uważać to za normalne i dorasta z przekonaniem, że to nic nadzwyczajnego. I wtedy pewnego dnia, kiedy będzie starsza, może natknąć się na książkę o czarach, książkę o tarocie, książkę o okultyzmie i uzna to po prostu za coś normalnego, bo do tego się przyzwyczaiła, rozumiesz? Dlatego musimy być radykalni. Tak, bracia, bo dostrzegamy tę strategię.
Muito forte.
Ostatnio oglądałem świadectwo byłej okultystki i powiedziała coś bardzo interesującego. Mówiła, zapewniła, powiedziała: mogę wam zagwarantować, że sataniści, czarownicy, oni wykorzystują ciekawość, żeby przyciągnąć wszystkich, a potem wprowadzają swoje pomysły w ukryty sposób podprogowo. Więc może ty, ojcze, ty, matko, którzy mnie teraz słuchacie, myślicie sobie, Boże, nie mogę już nic zrobić, prawda? Kurczę, ostatnio, prawda? Nawet nagrałem o tym filmik na moim kanale. Mówiłem o tym filmie Stitch i powiedziałem, że tak naprawdę to była ta lalka. To była lalka z... I co z tym? Sam scenariusz filmu to pokazuje, prawda? Jest nawet scena, w której dziewczynka przebija tę lalkę i wkłada ją do słoiczka. I co teraz? Powiedziałem to. Wiele osób mnie za to skrytykowało. Wiele osób mówiło, a pastorze, to znaczy, że już nic nie możemy robić. On jest bardzo nudny, to bycie chrześcijaninem jest bardzo nudne, bracie, naprawdę? Czy Bóg naprawdę nie prosi nas, żebyśmy z tego wszystkiego zrezygnowali? Bo On chce nas chronić, bo chce, żebyśmy żyli życiem pełnym pokoju, życiem wolnym od złych wpływów. Więc zostawiam ci tę wiadomość, wyciągnij własne wnioski, dobrze? Nie chcę tutaj niczego zabraniać. Apostoł Paweł sam powiedział, wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść, rozumiesz? Więc są rzeczy, na które spojrzysz i to nie jest grzech, ale nie przystoi chrześcijaninowi, rozumiesz? Nie będę robił listy tego, co wolno, a czego nie wolno. Jeśli spojrzymy na przykład na ten film o Harrym Potterze, ten film odniósł taki sukces, bracia, ale taki sukces, miliardy i miliardy przychodu z biletów, że teraz H B O i Warner Brothers Połączyły siły, by zrobić serial o Harrym Potterze, który może trwać dziesięć lat lub dłużej, rozumiesz? Będą nowe postacie, ale czy za dziesięć lat nadal będzie się mówić o Harrym Potterze?
To także kwestia parków rozrywki, jak Universal Studios w Stany Zjednoczone Ameryki i innych miejscach na świecie. To wszystko dlatego, że tak jest, to prawda, ale głównym powodem jest to, że stoi za tym plan wroga. Wszystko to i zauważasz, że osoby, które się w to angażują, zaczynają mieć takie ciężkie oblicze, bo tak naprawdę nie niosą swojego ciężaru. Jarzmo Jezusa jest lekkie, a brzemię łagodne. Chodząc z Bogiem, wszystko staje się lżejsze, bo Bóg uwalnia od ciężaru. Bracia, kiedy jesteśmy wolni od wszelkiego złego wpływu, jesteśmy szczęśliwi, zaczynamy prosperować we wszystkich dziedzinach, nasze życie zaczyna iść do przodu. Więc zacznij oceniać, czy w twoim domu nie ma czegoś, może jakiegoś przedmiotu, czegoś, co przyciąga zło. Utnij zło u źródła. Amen. Mówię to, ponieważ te przedmioty, które wielu ludzi uważa za nieszkodliwe, bardzo często wróg przenika właśnie przez to. I zrobię tak. Zostawię tutaj teraz filmik, żebyś go obejrzał. Te przedmioty z pewnością mogą zaszkodzić twojemu życiu. Obejrzyj go później. I już teraz proszę cię, zasubskrybuj mój kanał i nie zapomnij udostępnić. Wielu dziś potrzebuje usłyszeć to słowo. Dobrze? Niech Bóg cię błogosławi, pozdrawiam, wyślij to do wielu osób. Do zobaczenia w następnym filmie.